Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek e, promujący sprzedaż <laughs> tego opryskiwacza. E, John Deere M siedem dwa cztery. Co mogę więcej o nim powiedzieć? Maszyna sto procent sprawna, pierwsza rzecz. Wsiadacie, lejecie wodę i pryskacie. Tak wygląda. Oponki, może zaczniemy od oponek. Oponki mamy trzysta czterdzieści na osiemdziesiąt pięć, R czterdzieści osiem. Dosyć, dosyć wysoki yy, prześwit w tym opryskiwaczu jest. Może tam nie jest jakoś specjalny. Yy, do tej pory wykonywałem nim yy, zabiegi w rzepaku. Nie było jakoś specjalnie te ścieżki yy, pochylone, pogniecione, tylko pochylone. Więc tutaj yy, jak najbardziej mogę, mogę go polecić do rzepaku, ale i również inne uprawy. Nawet u szwagra pryskałem nim kukurydzę, bez jakichś większych strat. Oczywiście kukurydza jest dużo, dużo wcześniej pryskana, także tutaj nie ma problemu. Mamy yy, złącze strażak do zaciągania wody z zewnątrz, czy to, yy, no oczywiście z stawu nie wolno, ale z jakiejkolwiek innej beczki yy, możemy, możemy zaciągać. Zawór główny, który steruje nam cieczą w tej, yy, w tej pozycji. Zbiornik na czystą wodę, który znajduje się tutaj. Tak. Pojemność, nie chcę teraz strzelać, ale chyba z trzysta litrów. Tak zaciągamy wodę z zewnątrz, tak? Możemy oczywiście też od góry, od góry lać. No i mamy tak, płukanie, płukanie zbiornika, przepraszam, tu mamy płukanie zbiornika, tak jest, yy, jeszcze raz. Płukanie zbiornika, tak, yy, yy, w tej pozycji dźwignia na pracę belki. Tu mamy rozwadniacz, no i sterujemy rozwadniaczem, czyli, czyli wszystkie rzeczy związane, płuczka do, do butelek, no i załączamy tutaj, yy, opłukuje nam po krawędziach, yy, o, nawet widać jak zaczyna lecieć, yy, cieczą, yy, którą, którą wlejemy tutaj jakiś, jakiś zadany yy, oprysk. No i tu dookoła nam ładnie spłukuje ścianki. W ten sposób tą dźwignią zasysamy z rozwadniacza. Plusem jest to, że leci to przez sito, czyli ewentualne jakieś zanieczyszczenia, które się pojawią w, w rozwadniaczu, coś byś tam jakiś paproszek nam trafił, to i tak najpierw leci górą przez sito. No i tak, tak to mniej więcej wygląda. Mamy też tutaj taką magiczną dźwignię, a mianowicie jakby nas gdzieś deszcz złapał na polu, przekręcamy ją, robimy tak jakby mały obieg, płuczemy, płuczemy tylko w sumie lance, to co zostaje w zbiorniku, to zostaje, no i przekładamy W drugą stronę, oczywiście w tą stronę jest praca na tak, jak, tak zwany duży obieg, a tu jest ten mały obieg, gdzie przepłukujemy sobie lance i yy, no i przekręcamy z powrotem, wracamy do domu. Hamulce pneumatyczne, yy, instalacja dwuobwodowa, mamy tutaj yy, układ L S, działa oczywiście też pod zwykłe, yy, yy, pod zwykłe gniazda, L S-a wtedy nie podłączamy i wajchą sterujemy, yy, sterujemy całą hydrauliką, tak? Mamy tam do tego joystick przystosowany, mamy tutaj też taki, taką magiczną dźwignię, którą się przyczepia, trzeba dorobić yy, sobie yy, płaskownik specjalnie wygięty, oczywiście wszystkie niezbędne części do tego mamy, yy, mianowicie skrętny zaczep. Wychyla się, skręca nam, wychyla się w drugą stronę, koryguje yy, skręt. Bardzo dobra rzecz. Yy, mamy jak najmniej yy, zagniecień. Mamy, mamy oczywiście dwa filtry, główny i, i samoczyszczący. Pojemnik na czystą wodę do mycia, opłukiwania rąk. Pojemnik na dodatkową czystą wodę. Pojemność tego zbiornika to jest teoretycznie dwa tysiące czterysta, ale muszę wam się przyznać, że wchodzi naprawdę rzeczywiście do niego dwa tysiące siedemset. Belka osiemnastometrowa. Na, yy, na równoległym boku. Nie jest to, yy, nie jest to oczywiście wózek. No cóż więcej, mamy dwa dodatkowe siłowniki do rozkładania końcówek. Bardzo przydatna rzecz przy słupach. Nieraz jak gdzieś yy, końcówka, która, która i też jest wahliwa we wszystkich kierunkach, góra, dół, yy, prawo, lewo, odgina się. Możemy po prostu ją podczas jazdy przygiąć i ominąć słup bez obrysowywania. Tak jak mówiłem, opryskiwacz sto procent sprawny. Zaraz wejdziemy do kabiny. Rozłożę, zademonstruję, załączę pompę, zobaczycie, jak to wszystko yy, wygląda w pracy. Taki to monitor do sterowania, yy, do sterowania, do ustawiania yy, dawki zadanej. Tutaj mamy joystick, który, yy, który ułatwia nam, znaczy pomaga nam i służy do rozkładania belki i sterowania nią. Mamy też tutaj korygowanie zaczepu, yy, podnoszenie, opuszczanie, jaskółka dodatkowo jest robiona, czyli łamanie yy, belki.
Yy, w górę, w dół niestety nie ma. Yy, poziomowanie belki, prawo, lewo i załączanie, załączanie oprysku i rozłączanie sekcji roboczych, czyli od prawej, zobaczcie, tutaj naciskam, a na monitorku wyskakuje. Od prawej wracamy tym, yy, od prawej robimy tak i wracamy drugim. I tak samo od lewej. Od lewej wracamy tutaj, bądź, bądź też tym pośrodku naciskamy i całość yy, nam yy, się załącza yy, belki. Mamy możliwość też sterowania za pomocą komputera, czyli też możemy od prawej i wrócić od prawej, bądź też, znaczy od lewej, przepraszam, bądź też od prawej i wrócić od prawej. Możemy też z prawej, z lewej, od środka niestety do zewnątrz nie ma takiej możliwości. Komputer bardzo łatwy w obsłudze, naciskamy auto i sam nam yy, ustawia, znaczy trzyma nam dawkę yy, niezależnie od prędkości jazdy. Możemy ustawić sto osiemdziesiąt litrów, dwieście, dwieście pięćdziesiąt w zależności. Do R S M-u też jest, yy, nie mam do niego końcówek, ale R S M można nim też spokojnie yy, pryskać. No i całe menu, które jest związane z, yy, z obsługą tego opryskiwacza. Teraz postaram się za-, zademonstrować, czyli podnosimy do góry i belka się nam podnosi. Tak. Teraz musimy użyć takiej funkcji tutaj. Mamy przycisk jeden, dwa, naciskamy jeden i opuszczamy jakby belkę i wtedy ona nam się rozkłada. Belka prowadzi się bardzo, bardzo dobrze. Yy, nie ma jakichś tam wahnięć, że wiecie, jedna końcówka idzie w dole, druga w górze, także nie ma z tym żadnego problemu, problemu. No i mamy teraz tak samo ta funkcja jeden i robimy jaskółeczkę, znaczy powrót jaskółki do, yy, do poziomu zero. Czyli naciskamy jedynkę i możemy dwa bądź jedną stronę rozkładać yy, niezależnie. Widzicie, że nam się rozkładają końcóweczki, tak. Wszystko ładnie działa. No i teraz naciskamy na dół i belka nam opada. Powolutku opada, wszystko ładnie, pięknie działa. Mamy też tam, nie wiem czy będzie widać, może tutaj u góry też taki siłownik, a mianowicie też y, od odblokowywania belki, czyli jedyneczka i u góry poziomowanie belki i ten siłowniczek nam się rozkłada, tak, i belka jest już odblokowana, czyli sobie sama ustawia się do płaszczyzny, nie ma z tym żadnego problemu. Jak mówiłem, na dół opuszczamy. Możemy też, tak jak mówiłem, złamać prawą końcóweczkę. Oczywiście komunikat, bo, bo musi być zablokowane wahadło, bo oni nie wiedzą, znaczy opryskiwacz nie wie, że, Może wie, że <laughs> robimy to podczas jazdy bądź nie i stąd nam taki komunikat, który po prostu ignorujemy. Przy słupie bardzo pomocna rzecz. Yy, Cóż więcej mogę wam powiedzieć? Aha, załączamy wałek. Ciach. I tutaj mamy załączanie cieczy. O, i już nam ładnie opryskiwacz pryszcze. Dodamy gazu, będzie bardziej to widoczne bądź mniej. I tak samo wyłączamy. I sekcję wyłączamy od prawej. Wyłącza nam się ładnie. Ciach, ciach, ciach. I wracamy bądź całym yy, wszystko naciskamy. I beleczka nam z powrotem pryszcze. A tu wyłączamy oprysk. Jest to zrobione pod isobasa, ponieważ ja mam w swoim ciągniku założonego isobasa. Jest cała wiązka, która, do której podczepiamy gniazdo tylko isobasowe i wtykę wtykamy tutaj wraz z kablem, który, yy, który obsługuje monitor i ten joystick. Wszystko jest w zestawie, a mamy te, mam też kilka części zapasowych, zamiennych. Także to też jest fajna uwaga. Jakieś tam elektrozawory i jeszcze jakieś tam inne, inne rzeczy, które oczywiście podczas sprzedaży są, yy, są oddane za ewentualną dopłatą. Wiecie, to wszystko jest kwestia dogadania, yy, ponieważ ja je yy, za te produkty dodatkowo zapłaciłem. Yy, belki są proste, nie są pogięte. Wszystko, jak jeszcze raz powtarzam, działa sto procent. No cóż, tylko tyle mam, wam mogę powiedzieć o tym. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam. Maszyna działa, możemy wyjechać w pole, pokazać, zademonstrować, jak to wszystko wygląda. Nic tylko brać. Cena, cena najważniejsza, jak wszędzie. Oczywiście jestem vatowcem, muszę wystawić fakturkę V A T. Cena, <coughs> cena to dziewięćdziesiąt tysięcy netto za ten opryskiwacz. Dla, yy, dla waszej wiedzy dałem za niego, jest to rok produkcji dwa tysiące czternasty i kosztował mnie sto pięćdziesiąt tysięcy netto. Także tak to wszystko się tutaj nam klaruje. Jeszcze raz powtarzam, dwa czterysta nominalnie, dwa siedemset w niego wejdzie wody, osiemnaście metrów belka, sekcje rozłączane automatycznie, yy, bo, znaczy automatycznie nie, wróć, nie automatycznie, ręcznie sekcje rozłączane są z kabiny za pomocą joysticka bądź komputera. Yy, całym opryskiwaczem steruje joystick oraz komputer, dawką również steruje komputer, wałek, wszystko w zestawie, stopka.
To tyle. To wszystko w tym odcinku. Zainteresowanych zachęcam do kontaktu. Pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się, cześć.